Hejka, hejka, witam Was na moim kanale Pracowita Pszczółka. Zobaczcie, tutaj sobie tak ładnie środeczkiem w tunelu z poliwęglanu zrobiłam miejsce na kapustne. Będę dzisiaj siała. Z racji tego na środku, że jak jeszcze będą jakieś przymrozki, spokojnie na środku tu one się pojawią jak najmniej, ewentualnie przykryję sobie agrowłókniną. Także zobaczcie, wykorzystałam sobie pokrywki z wiaderek, żeby sobie je rozdzielić. Także startujemy. Na pierwszy rzut ląduje brokuł. Nie sieję go też dużo, tylko na własne potrzeby. Moja córcia uwielbia brokuły, zupę z brokułami, także to sobie teraz lekko tylko przysypię i podleję. Tu sobie zostawię znacznik, co tu jest. Teraz ląduje kapusta chińska pak choi. Jeżeli ją ktoś chciał, dajcie mi znać, jaka jest smaku, bo sieję ją pierwszy raz. Piszę tutaj, że może być jako spożywana zamiast sałat. Także zobaczymy. Następna to jest kamienna głowa późna. Ja ją sobie tutaj posieję więcej, bo ceny w sklepach kapusty są dosłownie kosmiczne. Kosmiczne. Także jest naprawdę, oby tak się utrzymały, bo jak urosną jeszcze. Także mało kto będzie kupował jad kapusta. Dlatego ja w tym roku sieję więcej swojej. Jeszcze wczesną sobie rzucę, ale akurat dzisiaj jej nie mam. I tutaj sobie posiejemy brukselka. Ona też jest bardzo dobra do zup. Może ktoś z rodziny będzie chciał parę sztuk. To się oczywiście podzielimy. I słuchajcie, tutaj posieję sobie jeszcze sałatę królowe lata. Sałaty nigdy za dużo, aczkolwiek nie siejcie jej znowu za dużo, Bo jej nie przejecie, po prostu wam wystrzeli. I więcej, chyba że macie kurki tak jak ja, one uwielbiają. To sobie teraz lekko przysypię. I tak jak wam pokazywałam, w razie przymrozków zarzucę sobie tutaj otulinę i będzie cacuś. I teraz ją delikatnie przysypię, podleję i ma rosnąć. Oby się urodziła. Miała bardzo ładne główki. Wtedy będziemy ją kisić. Potem dawać do słoików. Na pewno wszystko będziecie mieć nagrane. No zanim sobie posadzę tutaj pomidory, paprykę do tunelu. Szkoda miejsca. Także spróbujemy posadzić sobie groszek cukrowy. Chociaż już raz sadziłam. Urósł mi bardzo ładnie. Tak tylko, żeby było na świeży. Potem, gdy już przejdą przymrozki, posadzę go sobie na polu. I tutaj jeszcze mam takie miejsce. Posieję sobie rzodkiewkę. Ona właśnie teraz, rzodkiewka, uwielbia takie krótkie dni. Najbardziej Wam się urodzi. Także zapraszam do współpracy. Rzodkiewkę tylko leciutko sobie przysypię, podleję i czekamy na własne rzodkieweczki. I tak samo przysypiemy sobie groszek. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam na subskrypcję, komentowanie, oczywiście lajki. I widzimy się i słyszymy w następnym filmiku. Cześć i czołem.